Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś będziemy odpalać samochód marki Acura, model RSX Type-S.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Czyli słynny z silnika K20A2. Po pół roku stania, bez odpalania, zobaczymy, jak sobie poradzi ten samochodzik po tak długim czasie. Muszę tutaj nadmienić, że stał oczywiście całą zimę, więc akumulator może być wykończony, ale spróbujemy. Bez najmniejszego zająknięcia, tak jak widzieliście. Jednak jakość Hondy to jest to.
Nowy akumulator kupiony rok temu. Nowy akumulator do Hondy.
Mamy tutaj nowy akumulator, który był kupiony rok temu i pewnie to jego zasługa. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do dawania łapek w górę, subskrypcji, komentowania i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.